Okolice nad rzeką Bzurą od zawsze uchodziły za bardzo spokojne i bezpieczne. Ludzie z pobliskich miejscowości dobrze się znali. Większość rodzin żyła w tych samych domach, które zbudowali dawno ich przodkowie. Dalsze czy bliższe kuzynostwo, mieszkające w co drugim domu, stanowiło tutaj normę. Starsi mężczyźni wieczorami schodzili się do jedynego w największej wsi baru, gdzie mogli pogadać, pograć w karty i oczywiście napić się piwa. Ich żony natomiast zrzeszały się w kołach gospodyń, prowadziły kluby książki i udzielały się w kościele. Młodsi, czyli ludzie w sile wieku, nie mieli zbyt wiele czasu na przyjemności. Doszczętnie pochłaniała ich praca, ale młodzież i dzieciaki schodziły się chętnie, a przyjaźnie zawiązywały się zupełnie inaczej niż w dużych miastach. Roześmiane grupy widywano głównie na gęsto pobudowanych placach zabaw i boiskach do piłki nożnej. Niektórzy uważali i często padało to z ust wielu, a wielu przyjmowało to prędzej czy później jako mądrość, że człowiek rodzi się na tej ziemi i na tej ziemi umiera. Sam region był mocno rolniczy. Większość krajobrazu stanowiły pola uprawne. W zależności od pory roku pokryte brązem, zielenią lub złotem. Niewielki przemysł opierał się na przetwórstwie płodów rolnych, a większość firm związana była z częściami do maszyn rolniczych. Nieliczne sosnowe lasy posiadały w sobie niewiele z prastarych borów, które niegdyś pokrywały te tereny. Sieć asfaltowych i piaszczystych dróg łączyła całość w ogromne wiejskie zagłębie. Kilka tygodni temu wydarzyło się jednak coś, co wstrząsnęło całą społecznością. Wielka tragedia spotkała rodzinę mieszkającą na skraju jednej ze wsi. Jedyna córka państwa Brzezińskich, 16-letnia, wysoka, smukła dziewczyna o błękitnych niczym niebo oczach i włosach zdrowych i jasnych jak tutejsze kłosy pszenicy, została znaleziona o świcie przy głównej drodze. Leżała półprzytomna na dnie głębokiego rowu. Jej ubrania były podarte i umazane krwią, a ciało naznaczone siniakami i zadrapaniami. Służby tylko potwierdziły najgorsze obawy miejscowych. Dziewczynę skrzywdzono w najgorszy możliwy sposób. Na pytania policjantów i lekarzy, kto jej to zrobił, odpowiadała tylko milczeniem i nieobecnym wzrokiem.
Dziewczynę zabrano na jakiś czas do miasta. Podobno trzymano ją w szpitalu pod opieką różnych specjalistów, ale i im nie udało się wydobyć od niej chociażby słowa. Kiedy w końcu wróciła na wieś, pogodzono się z tym, że być może już nigdy się nie odezwie. Sprawców, a wszyscy zgodnie twierdzili, że było ich kilku, rzecz jasna nie odnaleziono, ale większość ludzi uznała, że był to ktoś przejeżdżający tamtego wieczora drogą. Ktoś obcy. Takie rzeczy zdarzały się w wielkim świecie i czasami, bardzo rzadko, zło wielkiego świata przedostawało się nawet w najspokojniejsze, niewinne miejsca. Nie minął jednak tydzień, a całą okolicę ogarnęła żałoba. Dziewczyna odebrała sobie życie. Ojciec po powrocie z pracy w polu znalazł ją w wannie. Podcięła sobie żyły. Nie było chyba człowieka, który nie pojawiłby się na jej pogrzebie. Grób młodej dziewczyny długo zdobiły świeże kwiaty i blask kolorowych zniczy i nie było dnia, aby ktoś nie odwiedził cmentarza w jej intencji. W końcu zaczęły zbliżać się żniwa i ludzie w ferworze pracy stopniowo wypierali z głowy tragiczną historię córki Brzezińskich. Nie było to sprawiedliwe, ale czas przecież nie mógł zatrzymać się w miejscu. Policja oficjalnie nadal prowadziła śledztwo w tej sprawie, ale nikt tak naprawdę nie wierzył, że uda się ustalić, kto stał za tym brutalnym aktem, który doprowadził przecież do jeszcze większej tragedii. Kilka tygodni później matka dziewczyny, złamana, pogrążona w depresji kobieta, zaczęła rozpowiadać wśród swoich bliskich i koleżanek, że każdej nocy przez okno w sypialni widzi na polach czarną, chudą, wysoką postać o rozwianych włosach, która wpatruje się w ich dom. Plotki szybko się rozeszły i kilka osób również zaczęło utrzymywać, że wieczorami widują podobną zjawę w szczerym polu, ale jak dotąd nikomu nie udało się tego udowodnić, czy chociażby ją sfotografować. A tym bardziej zbliżyć na tyle, aby poznać jej prawdziwą naturę. Doniesienia te nie ucichły nawet wtedy, kiedy pan Brzeziński, zmęczony całą sytuacją oraz pogarszającym się stanem swojej żony, która według niego zaczęła popadać w szaleństwo, postanowił sprzedać dom i wyprowadzić się do miasta.
Rok później, dokładnie w dniu pierwszej rocznicy śmierci dziewczyny, wydarzyło się coś, co ponownie wstrząsnęło okolicą. Jeden z trzech synów właściciela warsztatu zajmującego się konserwacją i naprawą maszyn rolniczych został wciągnięty do jednej z nich. Śledczy ustalili, że był to nieszczęśliwy wypadek. Kawałek ubrania zaplątał się w tryby i wciągnął chłopaka, mieląc jego mięśnie i kości. Pogrzeb odbył się kilka dni później przy zamkniętej trumnie, w której podobno wcale nie złożono żadnego ciała. Mówiono trochę o nieszczęśliwym wypadku, głównie w kontekście przestrogi dla innych, bo wielu uważało, że przyczyną był alkohol, od którego owy chłopak podobno nie stronił. W międzyczasie coraz mniej osób powtarzało historię o tajemniczej postaci z pól, aż w końcu temat tego okolicznego widziadła całkowicie poszedł w niepamięć. Ci, którzy czasami jeszcze o tym wspominali, uznawali to po prostu za przywidzenia, uboczny efekt zbiorowej żałoby po zmarłej dziewczynie. Tylko niewielu potrafiło od razu powiązać owe tragedie z tym, co wydarzyło się na drugi rok od śmierci dziewczyny. Jedynak wójta, chłopak o świetlanej przyszłości, jeden z nielicznych, który miał szansę na stałe wyrwać się z okolicy, aby zrobić karierę w świecie, został znaleziony martwy, tuż nad brzegiem Bzury. Jego ciało znalazł stary wędkarz, który nie miał odwagi zamknąć martwych, szklistych oczu, wpatrujących się niewidomo w górujące nad nimi niebo. Nikt nie potrafił powiedzieć, co przyszło do głowy temu rozsądnemu i ułożonemu młodemu mężczyźnie, aby popływać wieczorem w rzece, tym bardziej, że raczej niewielu kojarzyło go z umiejętnością i zapałem do pływania. Wszystkich dziwił również fakt, że przyczyną śmierci okazało się utonięcie. Bzura była dość płytka, o leniwym nurcie. Niektórzy byli przekonani, że chłopaka napadnięto, podobnie jak córkę Brzezińskich, ale jego ciało nie zostało naznaczone żadnymi śladami po bójce. Ciało zostało pochowane w rodzinnym grobie, wcale nie tak daleko od miejsca pochówku dziewczyny. Wielu zadawało sobie pytanie, dlaczego ich okolice zaczęło spotykać coś tak strasznego i wielu zastanawiało się, czy to już ostatni tego typu przypadek.
Wiktor Majewski wracał na rowerze od swojej dziewczyny. Noc była ciepła i całkiem widna. Okrągły, jasny księżyc rzucał blade światło na okoliczne pola, a martwą, okalającą eter ciszę mącił tylko dźwięk opon poruszających się po asfalcie. Wiedział, że jego matka na pewno będzie zła, na pewno czeka, aby zrobić mu kolejny wykład, ale nieraz przecież wracał już o podobnej porze. Poza tym niedawno skończył 19 lat i przecież wcale nie musiał wysłuchiwać jej narzekań i wyrzutów. Myślał o czymś znacznie przyjemniejszym, o chwilach, które spędził z Magdą, o rozkoszach, które go dzisiaj spotkały. Wciąż czuł na sobie zapach jej gorącego, wilgotnego ciała. Był szczęśliwy i był spełniony. Dawał upust swoim emocjom, zawijając kółka na jezdni oraz próbując podnieść rower podczas jazdy na jedno koło. Oczywiście wiedząc, że wcale mu się to nie uda. Nie miało to jednak żadnego znaczenia. Rozmyślał o miękkich ustach Magdy, które dane mu dzisiaj było niejednokrotnie całować. O opalonej skórze jej ud, o gładkim brzuchu i o... W pewnej chwili jego uwagę przykuł jakiś czarny punkt na horyzoncie wszechogarniających pól. W pierwszym momencie uznał, że coś mu się zwyczajnie przywidziało, ale kilka sekund później dostrzegł podobny kształt trochę bliżej. Patrzył na ten dziwny obiekt, wciąż jadąc bardzo powoli. Zastanawiał się, co to takiego mogłoby być. W pierwszej chwili oczywiście pomyślał o jakimś człowieku, ale przecież nikt nie stałby na środku pola w całkowitych ciemnościach o 2:00 w nocy. Może to jakiś myśliwy, który zasadził się na niszczące ostatnio pola dziki. Może jakiś strach na wróble. A może tylko zwykła, smukła brzoza, która chwiała się leniwie na wietrze. Wietrze, którego przecież nie było. Oderwał wzrok i przyspieszył trochę, kalkulując, ile zostało mu jeszcze do domu. 2 kilometry, chyba trochę mniej. Przeniósł oczy w kierunku tamtego czarnego punktu i zdziwił się, zdając sobie sprawę, że ten jest jeszcze bliżej. Dostrzegł teraz, że nie mogło być to drzewo. Był to człowiek, chyba człowiek, całkiem wysoki i chudy. Wyglądało na to, że jego włosy były bardzo długie i rozwiane od wiatru. A więc kobieta, pomyślał.
Jeszcze raz utwierdził się w przekonaniu, że żadnego wiatru przecież nie było. A potem przypomniał sobie opowieści o czarnej postaci, którą widywano nocą w okolicy. Kobiecym, upiornym widmie. Pochylił się na rowerze i zaczął gnać ile sił w nogach. Zaczęła ogarniać go panika, a chwilę później coś bardziej śmierdzącego. Był to jego strach. Starał się patrzeć prosto na drogę, nie rozglądać na boki, a tym bardziej za siebie. Asfalt szedł teraz w lewo i biorąc ostry zakręt, dostrzegł czarną postać na polu. Stała kilka metrów od drogi. W świetle księżyca dokładnie widział cały jej zarys. Widział czarne, rozwiane włosy, które poruszały się niczym gąszcz oślizgłych węży. Nagle i niespodziewanie w jego głowie pojawiła się myśl. Wypełniła ją, usunęła z niej wszystko inne. Wiedział, że ta myśl nie pochodzi od niego. Była zimna, była obca, straszna.
Zemsta.
Jego płuca zaczęły wypełniać się krwią. Pojawił się palący ból w łydkach i udach. Na całym ciele wystąpił pot. Jechał, czując na karku zimny dotyk tego, co nieuniknione. Dziwna łuna światła zaczęła rozrastać się tuż za nim. Oświetlała coraz mocniej i mocniej wszystko dookoła. Odnosił wrażenie, że postać jest tuż za nim, że gdyby tylko odwrócił głowę, zobaczyłby ją za swoimi plecami, siedzącą na aluminiowym bagażniku, z niebieskimi oczami, z jasnymi, rozwianymi włosami, z czarną twarzą śmierci.
Zemsta.
Nagle jego rower podskoczył na leżącym kamieniu i przewrócił się, zrzucając Wiktora na asfalt. Chłopak sturlał się na pobocze, niemal nie czując bólu. Podniósł się z kolan i rozejrzał. Stała tuż przed nim. Czarna, nienaturalnie chuda, odbijająca światło postać, z długimi, tańczącymi na wszystkie strony włosami o kolorze promieni słońca.
Nieposiadająca ust i nosa okrągła twarz, która wpatrywała się w niego żarzącymi się błękitem oczami, z których wydawało mu się, że ciekną białe łzy. Postać nachyliła się, przechylając niby w zaciekawieniu twarz i wyciągając w jego kierunku nienaturalnie dużą dłoń o czarnych palcach, jak sękate gałęzie. Palcach zakończonych ostrymi jak igły paznokciami.
Zemsta.
W ułamku sekundy wszystko do niego powróciło. Przypomniał sobie tamten wieczór, to jak wracali autem jednego z ich ojców, pijani i roześmiani, myśląc, że mogą więcej niż inni. Pamiętał, jak spotkali ją po drodze i to, jak się zatrzymali. Pamiętał dokładnie, jak wywieźli ją do pobliskiego lasu i pamiętał, co jej tam zrobili. I pamiętał, jak porzucili ją później na drodze, niczym nic nie warty śmieć. Trzeba było ją zabić i zakopać, powiedział wtedy, a tamci tylko się roześmiali.
Zemsta.
Nie dostaniesz mnie, zdołał wywrzeszczeć w przerażeniu i zerwał się na równe nogi. Skoczył do tyłu, w kierunku asfaltu, ku rowerowi. Oślepiające światło samochodu było ostatnią rzeczą, którą zobaczył. Pogrzeb młodego Wiktora Majewskiego odbył się deszczowej, ponurej soboty. Jego matka nie była obecna podczas ceremonii. Przebywała pod nadzorem lekarzy w najbliższym szpitalu, gdzie odchodziła od zmysłów po stracie jedynej bliskiej osoby. Wśród mieszkańców krążyły plotki, że wszystkie te zgony nie były przypadkowe i ze strachem patrzono w przyszłość. Następny rok jednak nie przyniósł już żadnych nowych, tragicznych wypadków, tak samo jak następny i kolejny. Wszyscy z upływem lat zaczęli zapominać już o dziwnym zbiegu okoliczności i o przeklętej dacie, która wiązała się ze śmiercią czterech młodych osób. Wiele ludzi miało swoje teorie, niektóre nawet całkiem bliskie prawdy, ale prawda przecież została zakopana razem z jedynymi jej świadkami. Na zawsze. Jeżeli zaś chodzi o czarną postać nękającą po zmroku okoliczne pola, to przetrwała w świadomości tubylców tylko jako straszna anegdota. Jedna z wielu, którą można opowiedzieć wśród znajomych, przy cieple trzaskającego ogniska, w zimną, gwieździstą noc.